Witajcie! Na tym filmiku chciałem Wam pokazać, jak zastosować sobie formuły logiczne lub i oraz, które są formułami logicznymi i przyjmują wartości prawda, fałsz. Dla formuły oraz muszą być spełnione wszystkie warunki logiczne, by funkcja całkowicie przyjęła wartość prawda. Dla formuły lub jeden z warunków sprawdzanych musi być prawdziwy, by cała formuła przyjęła wartość prawda. Dla pierwszego przykładu musimy znaleźć tych klientów w tabeli, którzy pochodzą z Warszawy oraz został ten klient utworzony w systemie w 2021 roku. Używamy formuły oraz, bo muszą być obydwa warunki spełnione. Jest to formuła wieloargumentowa. My użyjemy dwóch argumentów logicznych. Pierwszy będzie warunek na miasto, czyli zgodnie z treścią musi to być Warszawa, czyli ta komórka D6 musi przyjąć wartość Warszawa. W pośredniku druga wartość logiczna, rok z daty utworzenia w systemie musi przyjąć wartość 2021. Zamykamy nawias. Jeżeli obydwa warunki będą spełnione, formuła przyjmie wartość prawda. W tym wypadku otrzymujemy fałsz, ponieważ ani miasto, ani rok z daty utworzenia nie spełnia naszych warunków. Przeklikajmy sobie formułę i zobaczmy, że tutaj dla klienta trzeciego argumenty obydwa są spełnione, jest to Warszawa i został utworzony w systemie w 2021 roku. Stąd wartość prawda. Dla drugiego naszego zadania klient pochodzi z Katowic lub Gliwic oraz opiekunem klienta jest handlowiec 1. Znowu dwa warunki muszą być spełnione. Używamy formuły oraz, natomiast dla pierwszego warunku logicznego użyjemy wartości lub, ponieważ musimy mieć klienta z Katowic lub Gliwic. Użyjemy wartości lub, funkcji lub i wartością logiczną pierwszą dla tej formuły wewnętrznej lub będzie, że klient jest z Katowic, Katowice, pośredniku lub D6 równa się Gliwice. Uwaga, zamykamy nawias dla formuły lub i ta formuła lub jest naszym pierwszym argumentem logicznym. W pośredniku wpisujemy wartość logiczną drugą, czyli na właściciela. Naszym właścicielem, czyli naszą wartością B6 musi być handlowiec 1. Uwaga, zamykamy nawias i znowu dla formuły oraz jeden i drugi argument muszą być prawdziwe, żeby cała funkcja przyjęła wartość prawda. Tutaj dla pierwszego mamy fałsz, ponieważ co prawda mamy miasto Katowice, ale właścicielem jest handlowiec numer 2. Przeklikajmy sobie tą formułę i zobaczmy, że dla klienta 4 rzeczywiście mamy klienta z Gliwic i właścicielem jest handlowiec 1. Także tutaj można używać tych formuł w zależności od warunków, jakie chcemy sobie sprawdzić. Dla przypomnienia jeszcze Mamy prawda, fałsz dla wartości lub formuł lub oraz. Prawda przyjmuje, gdy choć jeden warunek jest niespełniony, fałsz, gdy żaden warunek nie jest spełniony. Natomiast odwrotnie jest dla oraz. Tutaj prawda tylko wtedy, gdy wszystkie warunki są spełnione, natomiast fałsz, gdy choć jeden warunek nie jest spełniony. Dzięki wielkie za uwagę i zapraszam na inne filmiki udostępnione na moim kanale.